zrobić z tego po prostu fajną książkę i ona została doceniona przez środowisko naukowe, co dla mnie było takim wow, że ta książka też wejdzie w obieg naukowy, a nie tylko w obieg, znaczy dodatkowo wejdzie w obieg naukowy, bo tak naprawdę najważniejszy był ten obieg czytelniczy, a naukowy to gdzieś na drugim miejscu, więc to super zaskoczyło.
Znaczy, ja osobiście przeczytałem tą książkę i pierwsza moja myśl w głowie, jaka się zrobiła po przeczytaniu tej książki, jak niesamowita jest ta książka, bo dwa elementy, które ja znalazłem, ta książka się czyta jak dobry kryminał, bo różne, ja nie będę jej zdradzał, bo na pewno nie będziesz chciał, ale różne sceny, sytuacje, które tam są przedstawione, pokazują w troszeczkę zabawny sposób, trochę przekorny, nie taki mocno historyczny, jak to akademicy piszą, mocno taki nudny, wciąga po prostu.
Mhm. Mhm.
I ja na przykład czytam kilkadziesiąt kolejnych twoich książek, mówię, kurczę, no będę sięgał dalej. Więc mnie już jakby dwoma rękami się podpisuję pod tym, że faktycznie pokazujesz zupełnie inny sposób pisania.
Tak, ale to jeśli sobie mogę pozwolić na taką meta uwagę, bo w ogóle ja często też mam na spotkaniach tak, że ludzie chcą usłyszeć coś o książce albo o historii, a mi się znowu odpala taki tryb meta, żeby opowiedzieć bardziej o warsztacie, więc tylko tak krótko. Ja bardzo dużo czerpię z warsztatu scenopisarskiego, gdzieś jak pisać scenariusze filmowe. Ucząc się pisania scenariuszy filmowych, jednocześnie nauczyłem się pisać lepiej książki historyczne. I większość tych rzeczy formalnych inkorporuję do swojej, można powiedzieć, warsztatu pisarskiego, historycznego, że nie jestem w jakiejś takiej sytuacji, że gdzieś spłonął na mnie, znaczy spłynął na mnie jakiś taki dar opowiadania historii, tylko też wynika to z, no mogę powiedzieć, z bardzo dobrego przygotowania teoretycznego, jak należy pisać. Jestem chyba jedyną osobą w ogóle na rynku historycznym to nie, ale na polskim rynku historycznym jestem chyba jedyną, która gdzieś jedną nogą jest tak mocno zakorzeniona jednak w tej pracy naukowej, bo jednak te rzeczy, to nie jest doktorat mój nawet, to są rzeczy już po doktoracie gdzieś napisane, a drugą nogą gdzieś o wiele słabiej, ale jednak też dobrze przygotowana do pisania scenariuszy filmowych i że to się wszystko może spotkać po prostu w tych książkach najfajniejszych, jak Dzieje Księstwa Cieszyńskiego, Barbarika czy też Chrobry Rex.
Dobrze, jak już zainspirowany jesteś tą reżyserią, to mam takie pytanie, trochę przekorne. Masz nieograniczony budżet Netflixa. Którą z elementów lub całą Dzieje Księstwa Cieszyńskiego zekranizujesz?
Czy jedno jakieś zdarzenie?
Jeśli chodzi o Netflix, to najłatwiej byłoby im sprzedać historię Elżbiety Lukrecji, no bo mamy no, trochę tak, że mamy modę, to trzeba tak powiedzieć, mamy modę na silne postacie kobiece w kinie.
Tak myślałem.
Po prostu byłem nawet chyba w zeszłym miesiącu na takim, można powiedzieć, castingu dla wydawców, że każdy wydawca przedstawiał jakąś swoją książkę producentom, co w polskim światku zazwyczaj oznacza albo PiS, ludzi związanych z PiS-em, albo Netflix i zazwyczaj to była, znaczy jak gdzieś wskazać nurt, który jest najbardziej który dominuje, to jest nurt właśnie silnych postaci kobiecych. Tyle, że czasami trzeba gdzieś na siłę, gdzieś dopisywać pewne cechy charakteru. Elżbieta Lukrecja nawet nie była silną postacią kobiecą, co była tak charyzmatyczną, tragiczną jednocześnie i niezwykłą postacią, że z pewnością zasługuje na opowieść filmową. I to jest chyba opowieść, która by najłatwiej trafiła do Netflixa. Ona byłaby dość smutna i trudna, ale myślę, że jakby mając tak świetną postać, dałoby się, znaleźliby się widzowie, którzy by chcieliby za nią pójść.
Ja bym poszedł w postać męską, akurat zakonnika, który tam jest charakterystyczny, który święcił, a nie był sam święty i tym podobne, więc tam był taki element.
Mhm. Mhm.
Nie chcę za dużo zdradzać, tak się zastanawiając, skąd w ogóle pomysł na napisanie, bo to jest jednak sporo wymaga czasu i wiedzy napisanie dzieja Księstwa Cieszyńskiego.
W sumie mi ten pomysł towarzyszył już nawet jak zacząłem robić doktorat. Steven Runciman, Dzieje wypraw krzyżowych, to jest jedna z chyba z formacyjnych dla mnie książek historycznych. Runciman był brytyjskim arystokratą. On sobie też mógł tak nie martwiąc się specjalnie o swój byt, mógł sobie pozwolić na pisanie, później, ale pióro miał znakomite i też zasłużenie sprzedawał niesamowite liczby egzemplarzy swoich książek. I on, pisząc wyprawy krzyżowe, pisał je w latach 50., w tym samym czasie grupa amerykańskich historyków, klasyczny projekt badawczy, zespół badawczy, podzielili się rozdziałami i też pisali o wyprawach krzyżowych. I Runciman napisał, że jedno brytyjskie pióro nie jest w stanie wygrać rywalizacji z amerykańską armią maszyn do pisania, ale jest w stanie nadać epickość i unikalne autorskie spojrzenie na przeszłość. My w przypadku Księstwa Cieszyńskiego czy Śląska Cieszyńskiego, właśnie akurat tutaj to było Śląska Cieszyńskiego, mieliśmy do czynienia z taką armią maszyn do pisania i byłem jedną z nich. Wydano wielotomowe dzieje Śląska Cieszyńskiego, ale jest to w pełni, jakby gdzieś taki był los tej książki, że ona nie miała być opowieścią zajmującą, tylko miała być przede wszystkim zbiorem faktów, danych i podstawowych interpretacji historycznych. Jeżeli ktoś szuka jakiejś informacji, to jest bardzo dobrze udokumentowana, no bardzo dobrze napisana i udokumentowana książka. Dwa tomy też tej dzieł Śląska Cieszyńskiego otrzymały nagrodę Wereszyckiego i Felczaka. Tyle, że zdecydowanie gdzieś moje ambicje, czy może nawet nie ambicje, co temperament. O, tak to jest chyba lepsze określenie. Gdzieś mój temperament idzie w kierunku bardziej pióra niż maszyn do pisania. I gdzieś, znaczy ta decyzja dojrzała bardzo szybko, ale gdzieś forma tej książki, żeby ona naprawdę była przyjemna i dało się ją czytać, i żeby znalazła czytelników i żeby jak najszerszemu gronu opowiedzieć o Księstwie Cieszyńskim, ale nie tylko opowiedzieć o Księstwie Cieszyńskim jak było, ale opowiedzieć moimi słowami i z naciskiem na akcenty, które ja wybiorę i podzielić się swoimi interpretacjami pewnych rzeczy.
To jest moim zdaniem z perspektywy, bo czytając już ją jakiś czas temu, sam prolog tej książki jest niesamowity. Wciąga po prostu od pierwszej strony.
Tak, znaczy z prologiem nie zdradzając, ale prolog zaczyna się w Szanghaju, co jest strzałem zupełnie, jest rzeczą, to nie jest prolog, którego się oczekuje, jak się otwiera Dzieje Księstwa Cieszyńskiego, to się powinno przeczytać, że jest taki południowy subregion Śląska, który jest ważnym tematem akademickim, a jednocześnie leży na pograniczu dwóch państw i zamieszkują go dzisiaj dwie grupy wyznaniowe przede wszystkim, ale ma bardzo złożoną historię i warto o tym opowiedzieć. No i generalnie takiego wstępu się spodziewa. I to jest też trochę właśnie myślenie scenopisarskie, że to Amerykanie to nazywają cięciem do pościgu. No nie, tutaj mamy niemalże dosłownie, może nie pościg, ale szybką jazdę i w przenośni dosłownie, bo samochodem, ale gdzieś towarzyszy mi właśnie to cięcie do pościgu, że nie szkoda czasu na takie prologi, od razu wchodzimy w środek akcji i jedziemy. I też dojrzewał do mnie, znaczy dojrzewa do mnie, mówię tak jakbym naprawdę nie umiał pisać, ale piszę lepiej niż mówię, <laughs> chciałbym zastrzec. Jak wpadłem na ten pomysł tego prologu, byłem z siebie bardzo, bardzo, bardzo dumny.
Ja się zastanawiałem, w jaki sposób, inaczej powiem. Ja czytam bardzo dużo różnych książek historycznych, ale ta książka mnie bardzo mocno ujęła, więc też pokazuje, że da się napisać w totalnie niestandardowy sposób książkę, w takie, że jak wciągnie od deski do deski, bo ja to przeczytałem prawie w jedną noc.
Wow, bardzo mi miło. Wymagało dużo pracy. To też i tego właśnie, znaczy to Dzieje Księstwa Cieszyńskiego było, gdzieś byłem idealnie przygotowany, bo miałem po tych 20 latach naprawdę jestem specjalistą w tym zakresie, a z drugiej strony przychodząc z tym takim warsztatem scenopisarskim byłem w stanie połączyć w sposób absolutny w tych dzieje Księstwa Cieszyńskiego. Nie wiem, co więcej powiedzieć, no tak głupio się chwalić, że tak, wyszło, <laughs> tak, super, tak fajnie.
Znaczy inaczej, jak otworzymy tą książkę z tyłu, jest ogrom przypisów, więc to faktycznie nie jest tylko jeden przypis, tylko jest kilkadziesiąt stron.
Tak jest. Tak, każda informacja pojawiająca się w książce jest zaopatrzona przypisem. Jeżeli rzeczy są dosłownie, nie były wcześniej nigdzie publikowane, to jest odnośnik do archiwum.
Przypisów jest prawie 1000 i to nie jest mechaniczne powtarzanie za literaturą naukową, tylko wiele rzeczy jest nowych i na poziomie faktografii, także średniowiecznej, i też na poziomie interpretacyjnym, zwłaszcza kwestii językowych, narodowych i politycznych z czasów austro-węgierskich. W uzasadnieniu Nagrody Felczaka i Werszyckiego, co też powiedziałem, tak, wreszcie ktoś to zauważył, że pochwalono mnie właśnie za to ujęcie tych kwestii, że to, że książkę się chyba fajnie czyta, nie znalazłoby uznania, tylko właśnie sam fakt, że tam na koniec, tam trochę tempo siada tej książki, też jestem w pełni świadomy, ale to był też taki zabieg, że już czytelnik przejdzie połowę, to już powinien, już chyba zostanie do końca i trochę to tempo siada w końcówce, ale tam opowiadam o rzeczach ważnych i fundamentalnych wręcz, związanych z kwestiami narodowymi w naszym regionie, w sposób chyba jaki może inni opowiadali, ale nie w sposób tak mocno wyartykułowany i z takim położeniem, z tych akcentów jest trochę jednak świeżego w tym wszystkim spojrzenia. No i potem książka się zamyka też takim nagłym cięciem, jak powinien się kończyć też dobry film.
Dokładnie. Teraz może wrócę trochę do tych poprzednich książek, bo trochę zaskoczyłem, bo było Polskie Imperium i od razu dzieje się Księstwa Cieszyńskiego.
Nie, to było tak, że było, to jest taka w sumie przeplatanka, bo generalnie dziś zestawiając te książki chronologicznie, to widać wielki chaos po prostu w tym, co robię, ale można powiedzieć, że tutaj ja to pokażę, bo to tak, no w sumie jest dużo tych stron, że gdzieś można powiedzieć, że to była taka rozgrzewka przed Księstwem Cieszyńskim, że to jest ten pakiet naukowy cieszyński, który przyniósł, no, w sumie nic lepszego cieszyńskiego na pewno w życiu nie napiszę. No, Dzieje Księstwa Cieszyńskiego to jest dla mnie cieszyńska książka życia. I oprócz tego gdzieś równolegle poszła najpierw taka seria bardziej popowa, znaczy wszystko jest wydane przez wydawnictwo Znak, ale najpierw była to rzecz bardziej popowa i gdzieś w pewnym momencie zaczęło się pisanie też popowe, ale już jest inna szata graficzna tych książek. Barbarika ma świetną okładkę i Barbarika po tych książkach ciekawostkowych, można powiedzieć, zapowiada nowy nurt, można powiedzieć, mojej twórczości, że te książki są, już przypisów nie mają schowanych na koniec, tylko mają przypis dolny na tej zasadzie, żeby od razu można było widzieć, że narracja jest może i wartka i pewne rzeczy się mogą wydawać nieprawdopodobne, ale wszystko jest świetnie udokumentowane. I książki też te mają recenzję naukową. To nie jest tak, czasami recenzje naukowe w świecie akademickim są czysto grzecznościowe, że ktoś tam jest wpisany jako recenzent i jest okej. Ja zaraz podam przykład takiej grzecznościowej recenzji, żeby to tak nie było, że rzucam. Ale tutaj są poważne recenzje na tej zasadzie, że dostajemy listę uwag. Nie jest ich specjalnie dużo, ale pozwala wyeliminować pewne błędy, może pewne jakby szarże interpretacyjne i czasami no, nikt nie jest cyborgiem i można przeoczyć czasami jakąś ważną publikację, która się ukazała dawno temu albo zupełnie niedawno.
Patrząc się z Już wiem, jakie miałem zastrzeżenie do Dzieje Księstwa Cieszyńskiego. Nawet nie chciałem tu przejść przez gardło. Już wiem, o co chodziło. Nie miało twardej oprawy.
Nie miała twardej oprawy, ale Dzieje Księstwa Cieszyńskiego w przeciwieństwie do tych książek gdzieś finansowanych przez instytucje naukowe i tych książek wydawanych przez wydawnictwo Znak, Dzieje Księstwa Cieszyńskiego jest moim projektem autorskim w sposób totalny, ponieważ jest finansowany wyłącznie przeze mnie. To nie jest, jest tam wydawnictwo wpisane na Dzieje Księstwa Cieszyńskiego, ale wydawnictwo miało odpowiadać za dystrybucję. Dzieje Księstwa Cieszyńskiego na poziomie inwestycyjnym jest moją książką. Ja włożyłem własne oszczędności, żeby to wydać i w momencie, kiedy koszty zaczęły rosnąć, stwierdziłem, że twarda okładka nie będzie tym argumentem, który, tak brutalnie mówiąc, czy będzie więcej czytelników, jak będzie twarda okładka? Nie. Taka była odpowiedź, że estetycznie wyglądałoby to na półce albo jako prezent? Z pewnością tak. I może za jakiś czas, kiedy ukaże się, nie nazwałbym tego drugim wydaniem, tylko no, można to nazwać takim mikro drugim wydaniem, to będę się zastanawiał, czy może rzeczywiście tego nie ująć w twardej okładce. Ale to jest perspektywa na pewno kilku lat, na pewno nie jest kwestia tego roku albo przyszłego.
Dlaczego mówię? Bo staram się być zawsze szczery ze swoimi gośćmi. To jest jedyne chyba zastrzeżenie, do którym ja mam osobiście, bo każda kolejna już książka już jest w twardej oprawie, już jest tak wykonana, że po prostu wbija w ziemię.
Tak, znaczy ja na początku też chciałem Dzieje Księstwa Cieszyńskiego w twardej oprawie, no po prostu budżet mnie zmiótł. Zależało mi, żeby ta książka była dobra, więc poszedłem do Szymona Tarabury z pytaniem, czy nie zrobiłby mi okładki. Doktor Katarzyna Szkaradnik wykonała świetną redakcję tej książki. Też chodziłem po moich znajomych historykach, konsultując niektórymi całość tej książki, a najczęściej poszczególne rozdziały, nawet akapity. I gdzieś trzeba było zrobić skład. Skład jest ładnie, ładnie też zrobiony i to wszystko były koszty. I zdecydowanie znam autorów, którzy na przykład potrafiliby wydać w twardej okładce, ale zrezygnować z redakcji, no nie? A jestem generalnie z tych, że przede wszystkim zawartość, okładka też jest ważna, ale to już nie jest, znaczy twarda okładka nie jest kluczem. Ja rozumiem twoją uwagę, no i powiem tak, w idealnym świecie ta książka by kosztowała tyle samo i z perspektywy odbiorcy, i z perspektywy inwestora i miałaby twarda okładka w idealnym świecie.
Nie bez powodu zaczepiłem akurat ten element, bo cała reszta po prostu jest zrobiona tak, że nie ma się do czego doczepić, bo jaki skład, jak i recenzja, jak i poszczególne, tak jak wspomniałeś, akapity, jest po prostu książką marzenia. Jakby miał widz, słuchacz, czytelnik, ktokolwiek będzie miał okazję, ja z miłą chęcią polecam przede wszystkim tą książkę, żeby faktycznie wziąć do ręki, przeczytać, bo mieliśmy jakiś czas temu też okazję na jedną z konkursu, powiedzmy, że prezentem dla osób to była twoja książka.
O, miło, dziękuję.
To też akurat była taka sytuacja, że faktycznie też pokazujemy historię w przystępny sposób. No, dzięki twojej osobie, bo gdyby twojej osoby nie było na rynku, to gdyby nigdy możliwe, że młodzież nie sięgnęłaby po tą książkę.
Bo pojawiłby się inny autor, który by też próbowałby zagospodarować gdzieś tę niszę prędzej czy później.
Udało się tobie.
Tak, udało się mi.
Powiedz coś więcej o Barbarice, bo tak wspomnieliśmy o Polskim Imperium, troszeczkę o dziejach Księstwa Cieszyńskiego. O czym jest Barbarika?
Barbarika opowiada o terenach dzisiejszej Polski, dosłownie, czyli tą dzisiejszą Polskę jak trochę foremkę, nałożyć na mapę i opowiedzieć o tym, co się działo przed Mieszkiem I. To, co można opowiedzieć z perspektywy historii, wspomagając się archeologią, wspomagając się językoznawstwem, wspomagając się genetyką, ale przede wszystkim ta perspektywa historyczna, bo mamy na rynku książki z perspektywy archeologicznej jest, ale trochę archeolog, znaczy nie, że trochę, ale generalnie archeologia próbuje odpowiedzieć na inne pytania niż historia, jest to inny warsztat badawczy. I to miała być opowieść, która by dostarczała, jakoś byłaby spójnie ułożona, żeby też dało się to czytać przede wszystkim, ale jednocześnie, żeby zawierała stan aktualnej wiedzy naukowej, bo na ten temat prac naukowych jest multum, a prac jednotomowej syntezy historycznej ziem polskich przed Mieszkiem I autorskiej nie ma. Jest to problem w ogóle polskiej historiografii od zawsze. Już w XVIII wieku, jak Adam Naruszewicz pisał swoją wielką historię Polski, zaczął ją od drugiego tomu, z tego względu, że stwierdził, że ten pierwszy jest skomplikowany i to jeszcze potrzeba trochę czasu. Ten pierwszy tom ukazał się w pewnym sensie podśmiertnie, ale gdzieś ten model pisania syntez historii Polski sprawia wrażenie, że się zaczyna od drugiego tomu, bo wcześniej nie było nazwy Polski. Ale z kolei na przykład, nie wiem, jak się czyta, nie wiem, myśli o historii Francji, to są ci Galowie. Jak się myśli o historii Włoch, to gdzieś jest Imperium Rzymskie. Jak się myśli, nie wiem, o historii Anglii, to też są czasy jeszcze zanim Anglowie pojawili się na Wyspach Brytyjskich. No a w naszej przestrzeni nie było. Ten temat został zagospodarowany przez pseudonaukę.
To, co powiem, to jest też rekomendacja moich znajomych. Jak kupują twoje książki, kupują w ciemno, bo wiedzą, że to jest dobry materiał na książkę. Więc to też pokazuje, że warto kupić twoją książkę, warto zaznajomić się, bo faktycznie dzieje Księstwa Cieszyńskiego, no sporo osób ode mnie przeczytało. Bariki też, Polskie Imperium także, no Chrobrego, no to dopiero jest świeży nabytek.
Znaczy Chrobry jest, i to zawsze powtarzam, że ukazała się książka w 2017 o Bolesławie Chrobrym, która się nazywa Narodziny Potęgi. Parę lat później inne wydawnictwo wydało książkę o innym królu pod tytułem Narodziny Potęgi. Kiedy chcieliśmy zrobić wznowienie książki, No teraz, w 25 roku na tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego okazało się, znaczy no, ten tytuł został stracony, a już miałem napisaną książkę o Łokietku pod tytułem Łokietek Rex, więc stwierdziliśmy, no to zróbmy z tego serię. I stąd ukazała się ta książka pod tytułem Chrobry Rex. Jest we wszystkich materiałach marketingowych i na okładce jest napisane, że to jest drugie wydanie Narodzin Potęgi, więc jeżeli ktoś z Was, ktoś z Państwa ma Narodziny Potęgi, to Chrobry Rex jakoś nie jest potrzebnym nabytkiem albo nie będzie udanym prezentem, bo to jest ta sama książka, tylko drugie wydanie. Ale jeżeli będzie miał do wyboru jedną z tych dwóch, to zdecydowanie wziąć nowsze wydanie, bo już pomijając kwestie okładkowe czy też wizualne, ale są tam dopisane dwa nowe rozdziały, są poprawione nieliczne pomyłki i są dodane kapsuły z ciekawostek. Nie chodziło o to, żeby dodać ciekawostki, ale powiedzmy o tamtych czasach zachowały się informacje, z którymi fajnie było się podzielić, ale trudno było je wpychać w tekst, bo by rozwaliły narrację. Stąd trochę wzorując się na Europie Normana Davisa, pierwszy raz zrobiłem to w dziejach Księstwa Cieszyńskiego i od tego czasu stało się to pewnego rodzaju moim modelem operandi, że każda książka ma kapsuły, takie wstawki, można powiedzieć, między rozdziały swoiste, żeby ten materiał, który niepotrzebnie byłoby go chować w przypisach, wrzucając do książki by przytłoczył pewne rzeczy, zaburzyłby narrację, a tak można to sobie przeczytać w oderwaniu od całej reszty.
Znaczy, moim zdaniem Chrobrego przeczytałem zaraz po premierze twojej, jest niesamowita. Bo też się patrząc po kolei, jak idąc z tymi książkami, to kurczę, zastanawiam się, masz coraz lepsze książki.
Dziękuję. To jest tak, że rzeczywiście, znaczy nie wiem czy rzeczywiście, ale staram się gdzieś rozwijać autorsko. Im późniejsza książka, tym bardziej zadowolony jestem. Dość tak mogę powiedzieć, że z tej twórczości jestem bardziej zadowolony niż tego wczesnego. Też praca z każdym redaktorem mi coś daje. To jest tak głupio powiedziane, ale <laughs> być może nie ma złych książek, są tylko źle zredagowane, ale praca redaktorów przy książce jest bardzo ważna, o tym się zapomina bardzo często, bo oni są schowani tylko na tych stopkach redakcyjnych, nomen omen, ale każda książka po przejściu przez redakcję, ja się uczę nowych rzeczy i przez to też każda książka jest coraz lepsza. Oczywiście nie z każdym redaktorem jest jakaś taka chemia, ale powiedzmy przy ostatnich książkach naprawdę bardzo, bardzo dobrze mi się pracuje.
Jeżeli byś nas zabrał troszeczkę do kuchni, już powiem dlaczego. Jakie elementy są potrzebne, żeby zbudować dobrze napisaną książkę? Bo ty już masz 10 książek ze sobą napisane, albo i więcej, jak dobrze.
No chyba tak, jak tak policzymy, to tak. Ale wiesz co, liczmy, może te nie liczmy, bo to nie jest kwestia dobrego pisania, bo pomijając tego drobiazgu Prazaolzie, bo to są takie, jak ktoś lubi bardzo historię regionalną, to się da poczytać tak dla przyjemności nawet, bo to jest zbiór takich 102 biogramów, ale napisanych takich Mikroeseistycznym stylem.
Okej, no dobra.
Ale te całe rzeczy, powiem tak, napisać, że ktoś się urodził i umarł w 1833 w Cisownicy, to nie jest kwestia gdzieś warsztatu, tylko umiejętności dotarcia do źródeł i opowieść o tym samorządzie gminnym też jest, nie jest jakimś takim. Więc to są prawdziwe książki na tej zasadzie wymagające, związane z rzemiosłem pisarskim. Tutaj nawet jest idealnie, bo tu są, no powiedzmy 7 będzie tego.
Dobra, to mój błąd.
Licząc książki, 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 to jest tak, że były 3 w serii ciekawostkowej i można powiedzieć 3 z nowego otwarcia, Barbarika, Chrobry Rex i Łokietek Rex, który się ukaże. Jak już to film będzie na YouTubie, to książka będzie w księgarni na pewno, Łokietek Rex i Dzieje Księstwa Cieszyńskiego. Więc daję to 7, z tym, że 6 łamane na 7, bo Chrobry jest wznowieniem. Ale w każdym razie jest trochę już tych książek.
No i masz ogromne zaplecze poniekąd i bazę wiedzy, no 20 lat, no to już jest niesamowita pasja w tym.
No. Tak, znaczy to jest, sytuacja jest taka, że ja nie jestem w stanie napisać książki historycznej na każdy temat, bo czasami też dostaję różne oferty albo sugestie, albo gdzieś dyskusje, a czy mógłbyś napisać na taki temat, a czy mógłbym napisać na taki temat. No i czasami się pojawia, nie wiem, są tematy, gdzie trzeba świetnie znać francuski, no to tu się pojawia bariera, bo ja po francusku ani słowa. I generalnie wszystkie te książki czy tematy, które podejmuję, to są rzeczy, które siedziały mi w głowie od dawna. I gdzieś, nie wiem, nawet w czasach licealnych miałem, nie wiem, w czasach licealnych miałem jakiś pomysł na książkę o czasach Mieszka I i trochę wcześniejszych. Miałem tam nawet, nie wiem, 30 stron maszynopisu napisane o Popielu, Siemowicie i tak dalej. Pisałem do Chrobrego, to gdzieś też w czasach licealnych miałem 200 stron książki popularno-naukowej o siostrze Bolesława Chrobrego, Sigrid. One nie były dobre, się nie ukazały nigdy i gdzieś część gdzieś może leży jeszcze w szufladach, część już pewnie spalona, ale gdzieś ta kwerenda, ten research nie poszedł na marne i dzięki temu siadając do Chrobrego ja przeczytałem dużo tych książek na Chrobrym, mimo że ktoś by zobaczył na moje portfolio naukowe, ale przecież ten facet nie napisał nic o Bolesławie Chrobrym w żadnym czasopiśmie. I tak samo było z Barbariką, i tak samo było z Polskim Imperium, bo to gdzieś jakaś taka fascynacja Sienkiewiczem i tym, co było naprawdę albo i nie w trylogii sienkiewiczowskiej głównie. Na Dzieje Księstwa Cieszyńskiego to już naprawdę klasyczne badania naukowe, 20 lat. Więc to nie jest tak, że o ja, nie wiem, cygaro i podejmuję się każdego zadania historycznego, tylko tam, gdzie czuję się, gdzieś mam zrobiony ten research już wstępnie, że ktoś mi mówi temat, ja jestem w stanie od razu opowiedzieć coś o tym i od razu jestem w stanie wymyślić szkielet książki, jak to ma wyglądać, to w tym momencie siadam i biorę i robię dodatkową, znaczy nawet nie dodatkową kwerendę, tylko wtedy robię kwerendę sensu stricto.
No to oprócz bazy wiedzy, co trzeba, jaki element, żeby stworzyć taką książkę, oprócz redaktorów i osób robią korektę tekstu, to jakby chcę troszeczkę widzów zaprowadzić do kuchni. Ile tych elemencików jest?
Tak, to jest tak, że bo powiedzmy może o klasycznej książce robionej w klasycznym, dużym wydawnictwie. To jest tak, że najczęściej jest to efekt, jeżeli autor jest początkujący, no to wysyła propozycję wydawniczą i tam zgadzają się albo i nie. Ale jeżeli autor już jest tam trochę bardziej zakorzeniony, to jest to element negocjacji z redaktorem nabywającym, czyli proponuje się ileś tematów, stwierdza się, tego o tym ludzie nie będą chcieli czytać, to może się rzeczywiście tym zainteresują. No i po wyborze tematu robi się taki krótki szkic. On zostaje potem klepnięty przez osoby trzymające pieniądze, czyli powiedzmy zarząd, prezesa, różnie to w różnych wydawnictwach wygląda. I następnie przystępują autorzy do pisania. Chyba modelem dość popularnym w Polsce, znaczy to już nie będę się odwoływał do swoich doświadczeń, tylko powiedzmy generalnie jak ta branża jest kształtowana, jest model zaliczkowy, czyli część pieniędzy się dostaje z góry, część pieniędzy się dostaje z dołu po napisaniu. Nie wszyscy autorzy napiszą taką książkę <laughs> i niektórzy muszą zwracać, po prostu te książki nie powstają, ale jeżeli powstają, to potem otrzymuje się drugą część zaliczki i zaczyna się nad tym praca redaktora, recenzenta merytorycznego w przypadku książek historycznych, czasami dla powieści historycznych też się bierze recenzenta merytorycznego i klasycznego redaktora. I kiedy już to wszystko na zasadzie takiej korespondencji, najczęściej Word i w trybie recenzji, one dość długo trwają i gdzieś tam któraś wersja utarta, czasami będąca efektem negocjacji redaktora i autora, trafiają do klasycznej korekty. I potem po korekcie książka, zanim trafi do składu, czasami robi to wydawnictwo samo z siebie, znaczy samo bez wiedzy autora, czasami autor wspólnie z redaktorem, znaczy prowadzącym, wybiera ilustracje. Podpisy ilustracji, umiejscowienie tych ilustracji, zleca się sporządzenie indeksu, sprawdza się, czy bibliografia, czy wszystko, mapy, zleca się zrobienie map, zrobienie indeksów, nabywa się czasami prawa autorskie do ilustracji, bo nie wszystkie ilustracje nawet dla potrzeby książek historycznych są w domenie publicznej. Grafikowi się zleca okładkę, czasami i zmienia się grafika, bo okładka jest fatalna, a grafik w ogóle jest głuchy na sugestie. Są takie historie i finalnie dopiero jest wtedy książka po łamaniu gotowa do druku i wtedy następuje, wchodzi promotor albo promotor, promotorka, osoba odpowiedzialna za promocję, która ogarnia kwestie takie Spotkania autorskie, wystąpienia na jakichś fajnych eventach kulturalnych, wywiady w radiu, w telewizji, w prasie.
I obserwując po całej twojej wypowiedzi, to jest cykl różnych sytuacji i ludzi, z którymi trzeba się zderzyć po kolei, żeby stworzyć dobrze napisaną książkę.
Tak, znaczy w ogóle, żeby stworzyć książkę, to też trzeba się zderzyć z tymi, z większością przynajmniej tych osób, ale to jest cały cykl, że praca autora jest bardzo samotną pracą, bo się siedzi i pisze i czasami chodzi do bibliotek zbierać te materiały, ale później następuje właśnie taki, można powiedzieć, swoisty kocioł, że jest dużo osób odpowiedzialnych i współpracujących przy tym, żeby to nie chodzi o żeby deprecjonować, ale żeby ten produkt był jak najlepszy. W tym sensie produkt, żeby coś fajnego konsument nabył i żeby konsument był z tego zadowolony. Bo prawda jest taka, że to chyba nie jest sztuka komuś, nie wiem, tak opakować książkę marketingowo, że człowiek kupi, wyda te pieniądze, ale potem jest rozżalony i już nie będzie chciał nic przeczytać tego autora, bo książka nawet nie tyle, że jest zła, co jest niechlujna. No nie, to też strasznie, strasznie łatwo zrazić czytelnika. Stąd no, naprawdę jest dużo, dużo pracy. Najlepiej to było widać w moim przynajmniej wypadku przy książce Chrobry Rex, gdzie zrobiliśmy drugie wydanie i wydawałoby się, że to będzie tak, a drugie wydanie i już po sprawie. Narobiliśmy się nad tym, ja i moja redaktor prowadząca, straszliwie nad tą książką, że to zajęło kilka